Hans Christian Andersen, Królowa Śniegu. Czyta bluefingersbywiola, czyli Wioletta Ginter. Część piąta. Mała rozbójniczka. Teraz jechali przez las. Kareta jasno błyszczała i aż zakłuła w oczy bandę rozbójników. To złoto, złoto! Krzyknęli i ostro ruszyli naprzód, poganiając konie. Stangreta i służących zabili, a małą Gerdę wyciągnęli z powozu. To łakomy kąsek, powiedziała stara rozbójniczka, która miała nastroszoną brodę i krzaczaste brwi. Jest taka tłuściutka, pewnie tuczona orzechami. Wygląda jak smakowita owieczka, aż ślinka leci. I rozbójniczka wyciągnęła nóż, który złowieszczo błysnął w jej dłoni. Au! Wrzasnęła nagle. To jej własna nieznośna córka, którą niosła na plecach. Mocno ugryzła ją w ucho. Ty wredny bachorze! Krzyknęła stara i zupełnie zapomniała o zamiarze zamordowania Gerdy. Ona może się ze mną bawić, powiedziała córka. Odda mi swoją mufkę i ładną sukienkę i będzie ze mną spać. I znów ugryzła matkę tak mocno, że stara aż podskoczyła. Wszyscy rozbójnicy śmiali się i mówili: patrzcie, jak stara tygrysica tańczy ze swoim bachorem. Ja chcę jechać w karecie, zażądała mała rozbójniczka. Była bardzo rozpieszczona i uparta, zawsze musiała postawić na swoim. Usiadła więc obok Gerdy i pojechali dalej przez las. Dziewczynka była tego samego wzrostu co Gerda, lecz była od niej grubsza, silniejsza i miała ciemniejszą cerę. Miała czarne oczy o niezwykłym, smutnym spojrzeniu. Objęła Gerdę ramieniem i powiedziała: Nie zabiję cię, póki się z tobą nie pokłócę. Jesteś księżniczką? Nie, odpowiedziała Gerda. Nie jestem księżniczką. I opowiedziała, co jej się przytrafiło, jak bardzo kocha małego Kaja. Rozbójniczka wysłuchała uważnie i powiedziała: Nie pozwolę im cię zabić, nawet gdybym była na ciebie zła. Wtedy najwyżej sama to zrobię. Otarła Gerdzie oczy i włożyła jej ręce do ciepłej mufki. Kareta zatrzymała się na dziedzińcu.
Zamku rozbójników. Mury zamku były popękane, a z otworów wylatywały kruki i wrony. Po dziedzińcu biegały wielkie buldogi, które wyglądały, jakby mogły połknąć człowieka w całości. Psom nie wolno było jednak szczekać. W starej, wielkiej sali, usmolonej sadzą, palili się ogień, na którym pieczono zające i króliki. Dzisiaj będziesz spać ze mną i moimi zwierzętami, powiedziała rozbójniczka. Dziewczynki coś zjadły i napiły się, a potem poszły do kąta, w którym leżał słomiany barłóg i kilka koców. Na belkach stropu siedziało ze 100 gołębi. Są moje, powiedziała rozbójniczka, złapała najbliższego gołębia za nogę i potrząsnęła nim tak, że aż zatrzepotał skrzydłami. Tego możesz pocałować, zawołała do Gerdy i przesunęła jej ptaka do twarzy. A tamte dwa to leśna hałastra, dodała, pokazując palcem drewniane klatki przybite gwoździami do belek. Gdyby nie były zamknięte, od razu by odleciały. Potem przyciągnęła za rogi Rena. Miał na szyi łańcuch z błyszczącej miedzi. To mój kochany Ba, powiedziała. Jego też musimy trzymać na uwięzi, żeby nie uciekł. Co wieczór muszę go trochę połaskotać w szyję moim sztyletem, żeby go nastraszyć. Wyciągnęła ze szpary w murze długi nóż i przejechała ostrzem po szyi Rena. Biedne zwierzę wierzgało tylnymi nogami, a dziewczynka złapała Gerdę i wciągnęła do łóżka. Masz ze sobą nóż nawet gdy śpisz? Zapytała Gerda, patrząc nerwowo na błyszczące stalowe ostrze. Zawsze śpię z nożem, odparła rozbójniczka. Nigdy nie wiadomo, co się może przytrafić. A teraz opowiedz mi jeszcze raz o małym Kaju i o tym, jak poszłaś go szukać w daleki świat. Gerda jeszcze raz opowiedziała od początku swoją historię, a dzikie gołębie gruchały w klatce, podczas gdy inne już spały. Mała rozbójniczka objęła ją za szyję, trzymając nóż w drugiej ręce i zasnęła. Gerda nie mogła jednak ani na chwilę zmrużyć oczu. Nie wiedziała, czy będzie jeszcze żyła, czy też zaraz umrze. Rozbójnicy siedzieli wokół ognia, pijąc i śpiewając, a stara rozbójniczka fikała koziołki. Gerda była przerażona. Leśne gołębie powiedziały: gór, gór. Widziałyśmy Kaja. Biały ptak niósł jego sanki, a on sam siedział w saniach królowej śniegu, które leciały ponad lasem. Siedziałyśmy w naszym gnieździe, a kiedy królowa dmuchnęła na pisklęta, wszystkie oprócz nas dwóch zmarzły. Gór, gór. Coś podobnego, zawołała Gerda. A dokąd leciała królowa śniegu? Czy możecie mi powiedzieć? Pewnie do Laponii, bo tam zawsze jest lód i śnieg. Zapytaj Rena, stoi przywiązany tam na dole. Tak, odrzekł Ren. W Laponii jest lód i śnieg.
To wspaniałe! Można swobodnie biegać po wielkich błyszczących dolinach. Królowa Śniegu ma tam swój letni namiot, bo jej pałac jest przy samym biegunie północnym. Ach, Kaj, kochany Kaj, westchnęła Gerda. Leż spokojnie, burknęła rozbójniczka, bo posmakujesz noża. Rano Gerda powtórzyła słowa leśnych gołębi małej rozbójniczce, a ona tylko mruczała pod nosem. No tak, no tak. A potem zapytała Rena, ale czy ty wiesz, gdzie leży Laponia? A kto miałby wiedzieć lepiej ode mnie? Odpowiedziało zwierzę, a oczy mu zabłysły. Tam się urodziłem i wychowałem, tam skakałem po śnieżnych polach. Słuchaj, powiedziała mała rozbójniczka do Gerdy. Wszyscy mężczyźni już wyszli, ale matka zostaje. Rano zawsze popija z dużej butelki, a potem ucina sobie drzemkę. Wtedy będę mogła coś dla ciebie zrobić. Dziewczynka wyskoczyła z łóżka, rzuciła się matce na szyję, pociągnęła ją za brodę i zawołała: Dzień dobry, mój stary koziołku. A matka dała jej psztyczka w nos, aż cały poczerwieniał i posiniał. Ale to wszystko z miłości. A gdy już się napiła i ucięła sobie drzemkę, rozbójniczka podeszła do Rena i powiedziała: Chciałabym cię jeszcze parę razy połaskotać w szyję swoim ostrym nożem, strasznie to lubię, ale trudno. Odwiążę twój sznur i puszczę cię wolno, abyś mógł się dostać do Laponii. Nie wolno ci jednak oszczędzać sił. Musisz zrobić wszystko, by zaprowadzić tę małą dziewczynkę do pałacu Królowej Śniegu. Tam jest Kaj. Pewnie słyszałeś, co mówiła, bo zawsze podsłuchujesz. Ren aż podskoczył z radości. Mała rozbójniczka posadziła na nim Gerdę i mocno ją przywiązała, a nawet dała jej dla wygody małą poduszeczkę. Będzie ci wygodnie, powiedziała. Weź z powrotem swoje futrzane buciki, żebyś nie zmarzła. Ale mufki ci nie oddam, bo mi się bardzo podoba. Nie zmarzniesz. Masz tu wielkie rękawice mojej matki. Sięgają ci aż do łokci. No, zakładaj. Twoje ręce wyglądają teraz zupełnie jak ręce mojej paskudnej starej matki. Gerda płakała z radości. Nie mogę znieść tego, że płaczesz, powiedziała mała rozbójniczka. Powinnaś się cieszyć. Masz tu dwa bochenki chleba i szynkę, żebyś nie umarła z głodu. Wszystkie zapasy przywiązała Renowi do siodła i otworzyła drzwi. Zawołała do środka psy, odcięła postronek, po czym powiedziała do Rena. Teraz pędź, ale uważaj na tę małą dziewczynkę. Gerda wyciągnęła ręce w wielkich rękawicach i pożegnała się z małą rozbójniczką. Ren puścił się galopem przez wielki las, przez bagna, przez wrzosowiska. Biegł tak prędko, jak tylko mógł. Wilki wyły, kruki krakały, a wiatr gwizdał siu, siu.
Niebo co chwila błyskało czerwienią, jak gdyby cały świat kichał. To stara, kochana zorza polarna, powiedział Ren. Zaczyna się pokaz. I biegł prędzej coraz dalej dniem i nocą. Gerda zdążyła już zjeść oba bochenki chleba i całą szynkę. Byli w Laponii.